Umysł, nauka, emocje, motywacja, świadomość. Podcast psychologiczny. Podcast prowadzi Jakub Eltman. Zadanie realizowane przez Wyższą Szkołę Kadr Menedżerskich pod nazwą Prowadzenie badań psychologicznych dotyczących problemów występujących u dzieci i młodzieży wśród mieszkańców subregionu konińskiego i Wielkopolski, finansowane przez Ministra Nauki i Szkolnictwa Wyższego.
Dzień dobry, witamy w naszym kolejnym wideo podcaście. Naszym dzisiejszym gościem jest pani dr Agata Malecha, psycholog, psychoterapeuta w trakcie certyfikacji i wykładowca Wyższej Szkoły Kadr Menedżerskich.
Witamy serdecznie.
Chcemy dzisiaj porozmawiać o seniorach, ale no właśnie, czy to jest w ogóle właściwe słowo do określania osób no nieco starszych?
Mhm. Część seniorów pewnie by się obruszyła i nie chciałaby, żeby tak ich tytułować. Psycholodzy rozwojowi, filozofowie różnie nazywali ten okres. To jest czas albo pełnienia urzędów, albo późnej dojrzałego wieku. Więc faktycznie no, mówimy senior, bo to jest taki nasz skrót też myślowy, ale w nurcie systemowym dużą wagę przyjmujemy i do pojęć i to ma znaczenie, tak? Czyli jak pracuję od 8, nie od 8, od 6 lat myślę z seniorami, tak będziemy skrótowo ich nazywać, to oni zawsze przychodząc do mnie na zajęcia, nazywali siebie młodzieżą. I to mnie troszeczkę na początku zaskoczyło, ale to gdzieś tam ma sens, bo to są bardzo aktywne osoby w tej placówce.
Ale czy to właśnie takie odwrotne nazywanie samych siebie w tym przypadku jest jakimś takim przejawem braku akceptacji tego, w jakim stanie się znajdujemy? No i z kolei właśnie jak ten stan, jak ten wiek starszy wpływa na funkcjonowanie tych osób, czy to w środowisku rodzinnym, czy społecznym?
Mhm.
Jakie zmiany zachodzą w tym wieku?
Znaczy myślę, że każda zmiana może być mniej lub bardziej akceptowalna. Znam młodych ludzi, którzy nie akceptują dorastania. Tak, ten szereg tych zmian takich psychicznych, emocjonalnych, czy na poziomie biologicznym wprawia ich w niezłe osłupienie i zamieszanie. Czy znam młodych dorosłych, dla których no, podjęcie pracy, założenie rodziny też ich przerasta. Jakby idą siłą rozpędu, ale faktycznie jest to duże wyzwanie.
Czy jakby na każdym etapie rozwoju, na każdym etapie życia spotykamy inne trudności, wyzwania, z którymi człowiek się mierzy.
Tak.
Jakie są w takim razie te wyzwania w tym wieku senioralnym?
Bardzo ładnie o tym pisał Erikson.
Że możemy zdobyć pewną taką kompetencję psychospołeczną, umiejętność na danym etapie naszym rozwojowym. Tutaj mówimy o integralności. Czyli to jest takie dosyć ważne już ostatnie nasze zadanie, na które pracujemy latami, pozytywnie rozwiązując wcześniejsze kryzysy. Czyli jest to taka możliwość patrzenia na swoje życie bez żalu, bez rozpaczy, nadanie mu jakiegoś sensu i szukanie tego sensu, czy w jakimś naszym życiu duchowym, religijnym, rodzinnym, artystycznym, tak? Także jest to pewien bilans, który świadczy o pewnej integralności pod koniec życia, bo jeśli tego nie zrobimy, to faktycznie czujemy pustkę, zaczynamy się coraz bardziej izolować. No jeśli ten bilans nie wypada zbyt dodatnio, jest to też kłopot często z lękiem przed śmiercią, takim lękiem bardzo mocno egzystencjalnym. Także jest to pewne zadanie, o którym Erikson mówi, do zrealizowania. I większości ludzi się to udaje, tak? I to są te osoby właśnie bardzo aktywne. No mówiąc o sobie młodzież, to też jest pewien taki dystans do siebie, do swojego wieku, poczucie humoru i świadczy o akceptacji, tak?
Ale to doświadczenie mówi właśnie o tej grupie, która jest dalej aktywna, tak?
Czyli aktywni inaczej.
Czyli zrzesza się w różnego rodzaju aktywnościach, klubach seniora, uniwersytetach trzeciego wieku, w różnych terapiach zajęciowych.
Mhm.
A co z tą grupą, która jednak wycofuje się społecznie?
Mhm.
Co powiedzieć do tych osób, które jednak zamykają się gdzieś w swojej skorupie w tym wieku, pozostają zamknięte na to otoczenie?
Tak, no nie ukrywajmy, że takich ośrodków jest niewiele i też trudno zachęcić osoby i je się aktywizuje stopniowo i zaprasza najpierw w formie klubowicza, a potem to już jest taki członek domu pełnoprawny, pełnogodzinowy, ale jest masa osób, do których próbujemy dotrzeć, chociażby przez poradnię zdrowia psychicznego, żeby zachęcić je do większej aktywizacji, bo mam świadomość, że osób z różnymi problemami starszych jest dużo więcej i są poizolowane gdzieś tam w domach i czują się osamotnione. I jest to taki proces długofalowy, ale możliwy. Na przestrzeni lat udało nam się naprawdę bardzo mocno, nawet tą grupę, która wstępnie zadeklarowała chęć bycia aktywną i korzystającą z różnych uroków, czy wycieczek, czy wernisaży, czy projekcji filmowych, czy uczestniczenia w różnych artystycznych przedsięwzięciach, jakoś zmobilizować, ale wiem, że większość osób jednak czuje się samotna, bo to są czasy, kiedy dzieci udały się po studiach do innych miast, czy są za granicę. No i skazane są głównie na pomoc sąsiedzką, tak, ewentualnie służbę zdrowia, czy pomoc taką typową od gminy.
Jaka może być rola rodziny we wspieraniu seniorów? Czy mamy takie doświadczenia wsparcia właśnie ze strony dzieci i wnuków? I jak następuje w takim razie też zawiązywanie takiej nici porozumienia de facto międzypokoleniowego? Jak przebiega ta komunikacja między tym najmłodszym pokoleniem a osobami, o których dzisiaj rozmawiamy?
Mhm. O dziwo, czasami dużo łatwiej jest o porozumienie na tym poziomie i relacji wnuk, dziadek czy babcia, ponieważ nie ma takiego nacisku ze strony starszyzny, nie ma takiej odpowiedzialności i można naprawdę cieszyć się.
No tu mamy ten stereotyp, że dziadkowie są właśnie od rozpieszczania wnuków i nie stawiają takich dużych wymagań.
Tak. No to już jest takie cieszenie się tą swoją młodszą latoroślą i takim przedłużeniem jakby linii rodziny i to daje dużo satysfakcji, ale można sobie wyobrazić swoją babcię czy dziadka i teraz własnych rodziców w roli dziadków i to nie jest ten sam nawet wygląd, tak? Ja bym chciała trochę i lubię na zajęciach jakby łamać, przełamywać pewne stereotypy i też obalać pewne mity, bo faktycznie taki wnuczek potrafi zaktywizować to starsze pokolenie. Z drugiej strony babcia lub dziadek, czy zaprzyjaźniona sąsiadka, taka przyszywana babcia czy dziadzio, ma do zaoferowania bardzo dużo, tak? Bo ma do zaoferowania swój czas, akceptację, tą mądrość, która jest głównym zasobem tego wieku, większą labilność emocjonalną, bo to są osoby, które zarządzają swoimi emocjami w bardziej świadomy sposób. I teraz tak naprawdę często dziadkowie jeżdżą z dziećmi na wczasy i urlopy, czy zapraszają do kina, czy na różne wernisaże i odwrotnie. Także to jest ogromna rola, bo tak naprawdę chyba największą bolączką tego wieku i w ogóle taką nas jako ludzi to jest samotność. A wsparcie społeczne, które potrafią sobie wzajemnie dostarczyć wnuki, dziadkowie, jest nieocenione.
A jak możemy sobie też radzić z takim wykluczeniem również w kontekście społecznym seniorów, ale też mam na myśli takie wykluczenie w cudzysłowie załatwianiem poprzednich spraw. Wiemy, że mamy teraz świat cyfrowy, często gdzieś ci seniorzy mają pewien opór przed wchodzeniem w nowe technologie. Czy ten kontakt z młodym pokoleniem w jakiś sposób może też to ułatwiać?
Mhm. Znaczy technologia jest faktycznie dosyć dużym wyzwaniem. Są projekty u nas nawet w gminie organizowane przez różne placówki, gdzie mówi się o pewnych zagrożeniach, na co mają te starsze osoby mają uważać.
I są różne szkolenia z tego obszaru. Najczęściej jednak to wnuczek czy sąsiadka uczy, jak te bariery technologiczne pokonywać, żeby to też nie był jakiś problem z alienacją. Myślę, że to też zależy, w którym kraju mieszkamy, tak? Ja słyszałam, że będąc ostatnio na Malcie, oni mają takie placówki, że jeśli nie mają najbliższych, bo tam mocno się seniorami opiekują, mają możliwość po szpitalu iść za darmo do takiego ośrodka, gdzie faktycznie na zasadzie domowej ta opieka na ten czas rekonwalescencji jest. Tak samo mają możliwość zamówienia sobie taksówki z dostawą do domu z supermarketu. No my nie mamy takich możliwości. Raczej liczymy na pomoc sąsiedzką, która naprawdę mimo tego takiej izolacji pokowidowej istnieje. I można naprawdę próbować zachęcać. Kiedyś czytałam o takim pięknym projekcie, bo to, że faktycznie dużo dzieci idzie do różnych placówek z okazji świąt, dni babci, dziadka, czy wzajemnie sobie czytają różne rzeczy, zapraszani są do szkół, to już jest realizowane, ale chyba gdzieś w krajach skandynawskich był taki projekt, gdzie dzieci domu dziecka mieszkały wspólnie z seniorami i niesamowite były efekty. Taki też naukowa inicjatywa, gdzie korzyści były obopólne, tak? Czyli tam nie było alienacji, wsparcie społeczne było dostarczone i dobrostan u obu stron na wysokim poziomie.
Też w niektórych krajach mamy projekt związany ze wspólnym mieszkaniem seniorów, czyli żeby właśnie zapobiec tej samotności seniorów, a jednocześnie odpowiedzieć na potrzeby mieszkaniowe, które mamy jakby duże.
Mhm.
Seniorów zachęca się do wspólnego zamieszkania, do tworzenia takich wspólnych przestrzeni, gdzie oni mieszkają jakby wśród innych, ale wspólnie dzieląc ze sobą kuchnię, te części wspólne, to też w jakiś sposób być może właśnie zapobiega tej samotności. Ale często w tej naszej dyskusji przewija się kwestia sąsiedztwa, tak? Czyli tego jakiegoś najbliższego otoczenia, ale jednak w żaden sposób niezwiązanego z seniorami.
Mhm.
Jak otoczenie postrzega seniorów, czyli jak ci sąsiedzi reagują na tych seniorów, którzy są w najbliższej okolicy?
Mhm. Ja myślę, że to też się zmienia. Że to też się zmienia, że to nie są te babcie, które faktycznie są mało energiczne, ale dostrzega się je jako osoby z pasją, które teraz mają ten czas dla siebie, które mogą teraz sobie zwiedzać świat, uczestniczyć w różnych szkoleniach. To nie tylko od wielu lat jest dobra praca Uniwersytetu Trzeciego Wieku, ale też różnych inicjatyw takich społecznych. Także tutaj jest taki obszar dla gminy do zagospodarowania, bo wiem, że są takie pomysły, część projektów też już ruszyło, że można faktycznie odpłatnie pomagać tym sąsiadom.
Czy ten obraz seniora we współczesnym świecie ulega zmianie, że ten senior nie jest już tylko tym mędrcem, który dzieli się tą mądrością, ale to jest ktoś de facto z naszego najbliższego otoczenia, który również wysoko funkcjonuje. Też świadomość tego, że żyjemy coraz dłużej, no ma znaczący wpływ, że tych seniorów de facto przybywa.
Tak, jakość życia się mimo wszystko poprawia. Moglibyśmy narzekać na naszą służbę zdrowia, ale w porównaniu z innymi krajami nie jest jeszcze tak źle. No, przerażają nas te kolejki i słaby dostęp do specjalistów, ale to jest już taki jakby poza naszymi możliwościami. Ja zawsze podaję taki przykład DJ Wiki, która realizuje się zawodowo, prowadząc różne, różne imprezy i moi seniorzy też na takiej imprezie z tańcami byli. Ostatnio spotkałam w Koninie na ulicy pewną seniorkę, pięknie wystylizowaną, że nie omieszkałam jej powiedzieć komplementu, że naprawdę obie chyba zrobiłyśmy sobie dzień. Także ja zachęcam, żeby patrzeć nie tylko przez tą mądrość, ale patrzeć, ile te osoby mają do zaoferowania, bo potrafią nam dać więcej niż my im tak naprawdę.
Czyli ważna jest ta ogólna wymiana międzypokoleniowa, to zwrócenie uwagi na tych seniorów, których mamy w najbliższej okolicy i jest duża potrzeba takiej właśnie wrażliwości społecznej na potrzeby osób w tym wieku starszym.
Dokładnie. Obalajmy mity, stereotypy i cieszmy się z wzajemnego towarzystwa.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Naszym gościem była pani doktor Agata Malecha.